Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Paweł, a to Twierdza Krzyżowiec. Wiecie co? Yy, postanowiłem nagrywać odcinki yy, w sposób taki, że będę je nagrywał, kiedy będę miał ochotę, żeby w coś zagrać. Bo wiecie co, tak yy, próbowałem dzisiaj nagrać Deluxa i za cholerę po prostu nie, dobra, nie mogłem dobrać słów, nie wychodziło mi, po prostu była jedna wielka klapa. Nie podobało mi się to i stwierdziłem, tak usiadłem sobie, pomyślałem, że będę nagrywał odcinki raz dziennie, troszkę do przodu je robię, no, ale będę nagrywał odcinki raz dziennie, tylko jeden na dzień, plus do tego będę nagrywał to, na co mam ochotę, czyli chcę zagrać w twierdzę, zagram sobie w twierdzę, chcę zagrać w Heroesy, zagram sobie w Heroesy. Tak więc yy, nie spodziewa-, znaczy nie bądźcie źli, gdy dodam, przypuśćmy, dwa odcinki z twierdzy w ciągu, znaczy nie, dodam dwa odcinki, znaczy w ciągu dwóch, trzech dni będzie sama twierdza, nie, nie bądźcie na mnie źli. Tak więc zaczynam. Kamienista Dolina. Ja się będę rozwijał powoli, by nie, bo niektórzy mi pisali, prosili mi w wiadomościach na P W, na P W, żebym rozwijał się powoli i tłumaczył co i jak najlepiej zrobić.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No to w sumie yy, w twierdzy można powiedzieć, że jestem no dosyć dobry co do gry na botach.
أؤمرنا.
I tak więc no, budujemy dobro. No to najpierw z farmimy, znaczy nie farmimy, co to nie plemiona, ale budujemy sobie farmę. E, domki tutaj na dole. Jakoś tak. A, to, a dobra, nie będę tego zakopywał. Mm, I tutaj, jeśli chcecie być bogaci, no to, no to, no to, no to, to patrzcie na to, co ja robię.
Potrzeba drewna.
Najlepiej zainwestować w trybie natychmiastowym.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Czy ja tutaj buduję coś? Nie, dobra, tak nie ma sensu.
Za mało pra- za mało tutaj tego zbudować, ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra. Nie ma sensu się tutaj z nimi
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
bawić. Wiem, że za mało pracowników, co ja z tym poradzę.
Potrzeba drewna.
No. Co do wieży. E, jeśli ogarniacie, nie musicie budować, e, zamykać swoje siedziby. Jeśli nie ogarniacie, boicie się, w sensie takim, że boicie się, że wam tam
Za mało kamienia, mój panie.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
przyjdą do waszych zamków, no to, no to budujcie sobie, nie? Nie ma problemu.
Za mało pracowników, aby nie ten, można za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Są pracownicy, nie denerwuj mnie. Dobra. O, o. Jednak trochę lipa jest. Mam nadzieję, że zdążę wykopać mi to jedzenie. A się wszystko okaże.
Nie, kurwa, znaczy kurde, nie to.
Uwaga!
Troszeczkę spowolniłem,
Uwaga!
bo z tym jedzeniem mam problem.
Na rozkaz!
Nie chcę, żeby mi szybko popularność spadała.
Szybki marsz! Ser, spichlerz jest pusty.
Potrzeba drewna.
Dawać drewno.
Wasza łaskawość? Jak możemy pomóc? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Kamień idzie czy nie? O więcej tych bułek robić, no. Nie opindalać się.
Potrzeba drewna.
No a poza tym mam nadzieję, że się ucieszycie, że z, znaczy oczywiście osoby, które oglądają twierdzę. E, jeśli oglądasz teraz, to e, tam łapka na dole nic nie boli, a mi naprawdę pomoże. W sensie takim, że nie, że hajs będzie za to, tylko satysfakcja tego, że ktoś to ogląda. Dobra.
Potrzeba drewna.
Tak więc jak mamy tutaj farmę na dole ogarniętą, to czekamy chwilę. No ja oczywiście miałem ich zabić od razu, to można tą misję zrobić w ciągu trzech czterech minut, ale mm, wolałbym, moje, żeby moje misje były nieco dłuższe, jak i zarazem e, ciekawsze w sposób taki, że dla tych słabszych graczy, nie? Bo są niektóre osoby, które nie ogarniają rzeczywiście. Parę takich znam, które mnie po prostu prosiły, żebym wolniej nagrywał odcinki, e, bo chciałyby, mm, tak jakby, o, co się dzieje?
Potrzeba nam broni, ser. Jakieś polecenia? Wyruszamy.
Chciałyby powoli ten, rozbudowywać swój zamek, a nie tak szybko od razu, bo im to nie wychodzi.
Potrzeba kamieni.
No i powiedziałem, dobra, dobra, zgodzę się, nie ma problemu. Ja nie lubię też wchodzić na twierdzę i po trzech minutach kończyć yy, gry, chociaż w niektórych yy, sytuacjach, znaczy w niektórych momentach, w niektórych misjach tak się zdarza.
Czekamy na rozkazy. Twoja popularność rośnie.
Po prostu no, przeciwnik albo nas bardzo szybko atakuje, albo misja po prostu nas do tego zmusza.
Wasza łaskawość? Wasza łaskawość?
Jest kilka takich misji na twierdzy, e, w szlaku krzyżowca, które będę przechodził dosyć szybko, no bo, no bo nie ma sensu się z nimi patyczkować, bo jak nasi, znaczy jak boty się rozbudują, to, to nie będą głupoty się działy.
Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej. Czekamy na nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów. Potrzeba nam broni, ser. Już tam zmierzamy.
Dobra. Więc ja już te dwie wieże posiadam. Spokojnie wam wystarczą. No oni oczywiście po jakimś dłuższym okresie gry, dłuższym czasie, to oni będą się lepiej roz-, lepszej, e, znaczy lepiej, będą mm, mocniejszym wojskiem atakować, ale póki co nie ma co się ich obawiać. Szczury, znaczy ten wieprze to zawsze były lamusy. E, teraz wam takiego newsa pyknę. E, otóż bardzo długo i to bardzo długo szukałem forum dotyczący Stronghold dwa.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
W końcu znalazłem, ale zgubiłem link, ale zdążyłem przeczytać wszystko, co tam, co tam będzie. Otóż w Twierdzy Krzyżowiec dwa będą nas, y, będą na nas czekać nowi przeciwnicy, nowe jednostki.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Wasza łaskawość? Trzeba coś zbudować?
Oczywiście y, Za bardzo nie będzie odbiegać grafiką od normalnego, od normalnego krzyżowca, bo oni pisali, że Twierdza Krzyżowiec skończyła się na Krzyżowcu, na szlaku.
Zajmuję Na machiny oblężnicze. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Tam w dwa tysiące chyba czwartym, czy nie, dwa tysiące chyba szóstym wypuścili dodatek Extreme, e, no który tak naprawdę, no, no nie wiem, no mi się nie podobał tak szczerze, bo
Czekamy na rozkazy.
Koniec z podatkami.
to była tylko taka luka, którą musieli zapełnić, ale
Cóż, to całkiem miła odmiana.
Czekamy na rozkazy.
mm, będą tworzyć, y, znaczy już jest chyba stworzona, bo pod koniec dwa tysiące trzynastego roku ma się, y, mm, znaleźć na, y, polskich, y, ma się znaleźć w polskich sklepach.
Łucznicy w gotowości. Ruszamy natychmiast.
Tak więc możecie spodziewać się mnie na kanale w stu procentach tej gry, bo ją na sto procent kupię, tylko zastanawiam się, czy ją pierw przejść, e, bo naprawdę sprawi mi to przyjemność. Podobno, e, będzie ją tworzył ten sam koleś, który tworzył, nie pamiętam kto to był, to był chyba Anglik. E, pieniądze dostanie z forum, bo tam się uzbierali. A jeszcze taka jedna ciekawostka, Twierdzy Krzyżowiec Extreme nabyło dwa i pół miliona osób od roku dwa tysiące pierwszego, jakaś, jakaś, jakieś tam były, mm, statystyki. Tak więc to jest bardzo du-, bardzo dużo i naprawdę osiągnęli, e, dobry wynik, bo nie, teraz ciężko, e, żeby jakakolwiek gra z kampanią <coughs> uzyska tylu odbiorców,
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł Nie można tutaj tego za mało pracowników, aby
Funkcjonować, zbudować.
bo jak wiemy teraz, y, można sobie pobrać.
ten obiekt mógł funkcjonować.
Kiedyś oczywiście też można było pobrać gry, ale to nie było tak rozprzestrzenione jak teraz.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
E, ciężko było pograć, y, pobrać jakąś grę, a poza tym kiedyś było takie coś, kiedyś namacalnie by mieć grę, to było coś fajnego, można było się pochwalić, ja mam taką grę, pożyczało się, a teraz takiej mody nie ma.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Teraz po prostu podadzą ci linki, ściąga i tyle z tego. Tak więc trochę mnie to smuci, ale co ja poradzę, przecież wszystko idzie do przodu. Gdyby wszystko tak stało bezczynnie, to by było też, też do dupy, bo by nam się w końcu znudziło. No i y, oczywiście twórcy gier muszą się ograniczyć y, z tymi kampaniami, bo tak naprawdę teraz y, wychodzi większość gier w trybie multi, bo y, po prostu mm, jak oni się, nie, artyści nie, może
الحصان سريع. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. الحصان سريع. Nie masz wystarczającej ilości towaru. سريع.
Potrzeba złota.
wydawcy boją się puszczać gier kampanii, no bo wszyscy ściągają, no.
سموكم نحن أبطال.
Ja też nieraz jakąś grę ściągnąłem, ale już ściągnąłem Far Cry'a, pograłem chwilę i ta gra mi się nie spodobała, ale zawsze jak ja ściągałem jakieś piraty, to tylko po to, by sprawdzić, czy ta, czy ta gra jest warta mego poświęcenia, kupna czasu.
خيولنا جاهزة سريع. اركب مثل الريح.
Tak samo zrobiłem z Skyrimem. Pierw pobrałem tą grę, zobaczyłem początek, kurde, fajna jest, idę do sklepu, idę kupić grę.
فرس تعدو لا
Jeśli ściągnę, nie podoba mi się gra, automatycznie ją usuwam.
Jesteśmy atakowani. اركب مثل الريح.
Chyba że naprawdę nieraz są gry, które już kosztują dwieście trzysta złotych, no nie, to chyba na P S P są takie i na Playa.
Ale ja nie kupuję gier w, w premiery, bo nie ma sensu, tak samo jak te Battlefieldy, to wszystko.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Najpierw ja sobie zobaczę takiego Roka, Roja, jak ta gra wygląda, a później podejmę decyzję, czy sam chcę w nią grać, bo nie decydujcie się yy, zwiastunem gry, bo zwiastun to jest tylko dziesięć procent tego, co jest, ale nie zawsze tak jest, bo kłamią nas, oszukują nas.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Często w zwiastunach są rzeczy, których tak naprawdę nie ma. E, I to jest nieco denerwujące, bo mm, nieraz tak było. Oczekiwałem w kilku grach coś, co było na zwiastunie, po czym gdy ją kupiłem, była jedna wielka kicha i byłem zawiedziony, że straciłem tyle forsy na taką grę.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
A, normalnie się zagadałem. Dobrze, teraz wrócę do tej twierdzy. Powoli trzeba tutaj się rozwijać i naszych przeciwników zabijać. Bo za chwilę mnie czeka rundka w LoLu. Szykuję dla was niedługo odcinek z LoLa. Bo już powoli, powoli zaczynam ogarniać, ale ta gra rzeczywiście niszczy i to fest.
Wiadomość od wieprza.
Niszczy tak, że to jest cholera masakra. Jak to wciąga, jak to wszystko, jak się raz dziennie nie zagram rundki, to po prostu mi jest nudno. Kiedyś tak miałem z twierdzą, że musiałem sobie ze dwa razy grać, nie, z raz na dzień. Teraz z jakiegoś LoLa gram. Ach, muszę się od tego normalnie odzwyczaić, bo... Chociaż w sumie wakacje się zbliżają, karnet na siłownię kupiony. No i pakowanie się zaczyna. Tak myślałem sobie, żeby nagrać taki film moją, mm, jak to się nazywa? Czekajcie.
Wiadomość od wieprza.
Me, nie. Moją transformację, tak? Transformację to tak nazwali. Transformacja. No, nie wiem jeszcze czy... Bo ja w ogóle nie chcę lecieć w masę, znaczy cały czas wpieprzam ile wejdzie. Po nocach jem, żeby ten przytyć i wszystko. <laughs> Ale jest naprawdę ciężko. Cholernie ciężko mi jest przytyć. I współczuję ludziom, którzy nie chcą przytyć, a tyją. Bo no, są ludzie, którzy po prostu mają z tym problemy. Albo mm, chcą przytyć, a nie mogą. To też jest gorsze, bo oczywiście można sobie kupić jakieś odżywki, dietę stosować, ale ja wolę w sposób naturalny.
Wiadomość od wieprza.
Jem wszystko i sram wszystkim. <laughs> Tak, żeby nie było tam jakichś diet, bo jak się przyzwyczai człowiek do tego, to później organizm się odzwyczaja, chyba czy coś takiego, nie wiem.
Wiadomość od wieprza.
Wolę nie ryzykować, dobra. Tak więc powiększamy naszą farmę mm, żelaza jak na maksa. Kupujemy ile się da drewna, żeby, żeby to i to było zapełnione. No, nie dziwota, że mamy więcej żelaza niż oni, bo oni chyba w ogóle nie mają. No mają tutaj troszeczkę. My mamy tego żelaza w ciul, jeszcze więcej. Dobra. Na tej mapie pamiętam, jak pierwszy gra, grałem na multi, e, w jakimś klanie, pamiętam, to mnie tak kompletnie zjechali.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
W ogóle byłem takim nieogarem, bo oni tak, od razu farma na full.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Zero tam jakichś murów, zero niczego, farma na full i w ciągu dziesięciu minut z dwóch ka na dwadzieścia ka się, yy, się wzbogacili, więc z nich biorę cały czas przykład.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Za mało pracowników, aby nie można Nie można tutaj pracowników, aby obiekt mógł funkcjonować.
że farma w tej grze jest najważniejsza, a później płakałem, no nie, że płakałem, ale byłem zły, że po pięciu, no po piętnastu minutach wyleciałem z gry w sposób taki, że mnie podbili i byłem zawiedziony i mi napisali, że to nie jest gra z botami. Aż w końcu zacząłem trenować, trenować i coraz lepiej, coraz lepiej mi to wychodziło i zacząłem grać w klanie i dosyć fajnie, sympatycznie było.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Tylko że w Twierdzy Krzyżowej to jest yy, najgorsze to limit, limit wojska. Jeśli ktoś się zabunkruje, yy, przejdziecie tylko w taki sposób, organizacją, sami nie zabicie, nie, sami, cze, yy, znaczy samemu zabić trudno jest kolesia, który się broni, chyba że jest nieogarem. A sam oczywiście osobiście zrobiłem tam taki turniej, co już wcześniej ludziom mówiłem. Graliśmy, było wszystko ok.
Nie masz wystarczającej ilości Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No i był limit wojska, no każdy mógł zrobić maksymalnie dziewięćset. Kończyło się tak, że e, Szymon i, bodajże, i Łukasz byli we dwójkę na mnie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jeszcze Krzysiek miał grać, ale go nie było. No mało osób było ogólnie, ale co ja poradzę.
الحصان سريع.
E, byli we dwójkę na mnie, no i co?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Oni mnie atakowali, dziewięćset wojska, mm, obydwoje, nie wiem, tam tysiąc, tysiąc trzysta, tysiąc czterysta żołnierzy, bo coś na defie zostawało.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. الحصان سريع. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No ja się broniłem i zanim zrobiłem wojsko ofensywne, oni odbudowali armię i to tak cały czas, cały czas.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Aż w końcu chyba, nie wiem, albo im się znudziło, bo zabiłem Łukasza i Szymon już pobiegł całym wojskiem na mnie defensywnym i chyba półtorej godziny żeśmy grali.
Potrzeba nam nowych rekrutów. Wiadomość od wieprza.
Lepiej grać na ekstremie, tylko że jeśli jest słabe <laughs> łącze, to będzie cały czas gra zacinało, bo tam jest strasznie dużo tego wojska i poza tym jest taka lipa, że jeśli weźmiemy dużo jednostek, klikniemy naraz, to one idą w jak najwolniejszym tempie, czyli one uzależniają się od jednostki, która jest najwolniejsza.
Wiadomość od wieprza.
E, i w tym momencie, gdy załóżmy mm, koń, no jazda konna idzie po prostu piechotą, tak jakby wychodzi tak o.
Wiadomość od wieprza.
O właśnie tak o idzie. Nie biegnie tak szybciutko, a nie, jakoś inaczej, tak jakby patrolowała albo...
الفرس تعد بأمرك.
Nie, już tak. Nie, nie, nie.
Jesteśmy atakowani. سموكم. لا ننتظر.
Patrol nie, bo on pobiega normalnie. Zawsze się zastanawiałem, ile ten, kiedy się skończą im strzały.
الحصان سريع.
<laughs> Ale nigdy nie mogłem ich policzyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów. الحصان سريع.
Dobra, ja już tutaj robię konnicę.
اركب سموكم. خيولنا
Eee, I asasynków. Asasynków robimy, bo są dosyć mocni, ale zaraz jeszcze zrobię...
الحصان سريع.
Nie, zrobię pałkarzy, moją ulubioną jednostkę.
سموكم.
Ile?
الفرس تعدو.
dwieście koni? trzysta zrobię, trzysta koników.
خيولنا جاهزة.
Mamy farmę bardzo dużą. Surowców mineralnych ciągniemy i to fest.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra, zapasy kurczą się, tak więc zwiększyć.
Dobra, wzrastają. Okej, everybody. Wszyscy stoją, a ja piję browary. I jeszcze trochę tej konnicy zrobimy.
الحصان سريع.
Potrzeba więcej.
بأمركم.
Dobra, tyle powinno styknąć.
لا من أسرع.
Ile oni tamtego wojska mają? Łe, ciulawo, tak
ننتظر.
trochę ich postraszymy.
إلى نهايات الأرض.
Opłaca się te patrole robić, bo wybijamy im wojsko. A ja sobie tutaj pałkarze zrobię. Albo nie!
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Tymi się w ogóle nie posługuję. Arabskimi.
Nie masz wystarczającej... Jesteśmy
Arabskie zbrojne. Też są fajne jednostki. Ja najbardziej lubiłem w to, że jak robiłem fajną siedzibę, to te wojsko tak się fajnie później jak wychodziło z bramy, taki wężyk się robił, to mi się strasznie podobało.
نحن أبطال.
Lewoja, ło. Nie, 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 chodź tutaj, trzeba to wybić w cholerę wszystko.
خيولنا جاهزة.
Tutaj sobie pobiegałem na patrolu.
اركبوا الريح.
Dobra. Ile mamy tego wojska?
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
sześćdziesiąt pięć, dobra. sześćdziesiąt pięć pewnie styknąć, tędy sobie przejdziemy.
الحصان سريع.
O kuźwa. Ile ma tych kuszników. Tak go trochę tak będziemy bili. Miejmy nadzieję, że nie obije mnie tak za bardzo. Oj, chyba tak. Ale zaraz się okaże. Ło. Leci moja armia wojska. Teraz szybko trzeba wsparcie wysłać. Wsparcie! W następnych odcinkach, już w tych dalszych misjach będę starał się e, zrobić e, fajny zameczek, żeby to jakoś tak konkretnie wyglądało, żeby nie było takiego kurde syfu jak teraz, bo to wygląda jak jakieś Rumuny.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. الحصان سريع. Potrzeba nam nowych rekrutów.
Bez obrazy oczywiście, jeśli jakiś cygan mnie ogląda, albo Rumun.
الحصان سريع. إلى نهايات الأرض.
Takie tam, ale dobra. Jedziemy dalej. Budujemy wojsko.
الحصان سريع.
Kurczę, ale smutno mi będzie, jak przejdziemy twierdzę Krzyżowiec.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Zostaje jeszcze ta jedna mapka, ta, znaczy ten drugi szlak.
سموكم. إلى نهايات الأرض.
Ja go tak naprawdę nigdy nie przeszedłem, bo był dla mnie beznadziejny, nie podobał mi się.
Co to? Co się ze mną dzieje?
Jakiś taki śmieszny był. Ale moim zdaniem nie powinno być tak, że jednostki rozwalają yy, mur. Bo to jest tak rzeczywiście trochę bez sensu.
نحن أبطال.
A gdzie jest reszta wojska?
خيولنا جاهزة. لا من أسرع. بأمرك.
Wszystko się zgadza? Zgadza się. sześćdziesiąt trzech, malutko. Ale zaraz wejdą. Ło, ale spłynął.
Wiadomość od wieprza.
Dobra, teraz tego idziemy bić. No i co? No i ta misja można ją uznać już jako wygraną.
Wiadomość od wieprza.
E, no bo co, oni się już nie obronią. Zameczek rozwinąłem powoli, widzicie, no to, to w sumie nie jest zameczek. Wystarczy wam farma, trzy, dwie wieże, spokojnie, patrzcie, ile ja miałem wojska. trzydziestu kuszników i trzydziestu łuczników europejskich.
Wiadomość od wieprza.
I spokojnie, bez problemu sobie dawałem radę. Zobaczymy później, ile, ile ten zainwestowałem.
Wiadomość od wieprza.
Co jest? Wchodzić do środka. Dobra. Wchodzą. A co? Oni mnie jeszcze atakowali. Spoko. Co za mądry typ. Zaraz sprzedamy cały ten tutaj, cały składzik i zgromadzimy jak najwięcej wojska.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Zawsze się w to bawiłem, żeby jak najwięcej zgromadzić.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Wiadomość od wieprza.
Teraz tutaj. Do środka! <laughs> Tu wejdziemy. Wszyscy! No nie, wchodź!
Wiadomość od wieprza.
A mogłem go lordem zabić, ale już nie chciałem wam tutaj przedłużać. Teraz zobaczymy, jaka jest następna misja. A, mój stary twie-, mój stary szlak twierdzy Krzyżowiec. Najbardziej się obawiam misji, kurczę, z tym wilkiem na oko byka. Były niektóre misje, z którymi rzeczywiście miałem problem. Może ze dwie lub trzy. Jak dobrze pamiętam.
Zwycięstwo!
Strumień. No i właśnie to dochodzimy do takiej misji, którą przejdę w trzy cztery minuty. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.